Wam wszystkim z tej strony Zosia i ja. No i H F-ki, H F-ki, byczki. E, chcielibyśmy Wam powiedzieć, że w Zachodniopomorskim powstał komitet protestacyjny, aby walczyć z problemami, jakie, e, jakie no, obciążają nasze rolnictwo. Głównym problemem są teraz wysokie, gigantyczne ceny nawozów. Przykład z, z zeszłego tygodnia, e, że pszenica kosztowała tysiąc trzydzieści, tysiąc sześćdziesiąt, a tutaj oferta nawozu dwa sto, e, później po piętnastej tego samego dnia już dwa czterysta, a w środę tego samego tygodnia już dwa sześćset. I ze strachem takim, że słuchaj, jeżeli nie kupisz, to już tej saletry nie kupisz, a jak kupisz, to kupisz za o wiele wyższą cenę, nawet do trzech tysięcy. I teraz e, człowiek po prostu zastanawiał się, co on ma robić, przecież to jest zbyt wysokie koszty, gdzie jeszcze e, w połowie w marca, e, połowie września ta cena tej saletry to była cena tysiąc czterysta złotych. Więc zapraszamy Was tu wszystkich na spotkanie do, do wojewody czy pod, pod Urzędem Wojewódzkim. Kiedy, Zosia?
W środę o jedenastej.
W środę o jedenastej będzie spotkanie z wojewodą, z posłami naszego terenu i, i prezesem zarządu Grup Azoty. Niech nam wyjaśnią, niech nam radzą, co robić, dlaczego, dlaczego te ceny w ciągu dosłownie tygodnia wzrosły około, około tysiąca złotych i czemu jest problem z dostępnością tego, te, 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 tych, tych nawozów, czy R S M-u, czy czegokolwiek. Także więc zapraszamy Was, H F-ki też. Zosia, tak? Zapraszamy wszystkich?
Tak.
Nie wszyscy, nie wszyscy na pewno będą, jak powtarzałem, wejdą, ale ważne, żeby ktoś był i pokaza-, pokażemy im, że my się z tym, z tymi cenami nie zgadzamy, ponieważ te pieniądze mają iść na rodzinę, na rozwój, a nie bo, bo ktoś tam po prostu źle, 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 źle rządzi, albo nie mam pojęcia, co się tam dzieje. Trzymajcie się. Cześć.